Słuchowisko z myślenia.
Nie ma opcji. Na pewno nie zdążę na zajęcia. Ale wykładowca chyba mnie wpuści do sali. No, patrzcie państwo. Ale towarzystwo na dzień dobry. Wszyscy tacy uśmiechnięci. Ech. O nie. O nie. Moher na dwunastej. Nie macie. Nie widzę. Nie macie. Przejdź sobie, przejdź sobie.
Młody człowieku, mógłbyś ustąpić miejsca. Ta dzisiejsza młodzież.
A, proszę, niech pani siada. Luzik.
Przystanek Niska.
Żadnego szacunku. Młodzi są teraz tacy niewychowani. Ta dziewczyna. Młoda, ładna. Ale jak ubrana, a w spodniach dziury. Dziecko, ja ci to zaszyję. Kolana cię będą bolały.
Przepraszam, mówiła coś pani?
A nic.
Mogłaby pani powtórzyć?
Przesłyszałaś się. Nie myślą. Wcale nie myślą. Młodzi są, nic nie rozumieją. Co za czasy. Oj, Kaziu, gdybyś ty to widział.
Mamo, mamo, ja chcę przy oknie!
Kochanie, nie ma miejsc, widzisz? Postoimy sobie tutaj, dobrze?
Przystanek Niska.
Młody człowieku, mógłbyś ustąpić miejsca. Ta dzisiejsza młodzież.
Ależ proszę, niech pani siada, luzik. Jeszcze dwa miesiące. Dwa miesiące już nigdy w życiu nie wsiądę do autobusu. A potem może stary się dorzuci, to jakieś używane autko. Czemu nie? Bo swoim to w życiu nie pozwoli. Dzieciak jesteś, nieodpowiedzialny. A sam to co? Łatwo przy nim stracić cierpliwość.
Nie rozumiem, o co jej chodziło. No w ogóle mówiła do mnie? O, jeszcze żulik. No super.
Tych bezdomnych to coraz więcej. Do czego ten świat zmierza? O, i jeszcze ten na wózku.
Coś śmierdzi. Moczem chyba. To ktoś z przodu?
Może się trochę przesuniemy.
No patrzcie państwo, ale towarzystwo. Już na dzień dobry. Wszyscy tacy zadowoleni.
Może usiądzie dalej. Może dzisiaj mam szczęście. Jakby jeszcze Walecki przywiózł nam dzisiaj te kolokwia, to może... Oj, przepraszam, au, au!
Przepraszam, przepraszam.
Nie, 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 poobijają się.
Ojej.
Ja pani pomogę te jabłka pozbierać.
Nie, nie, pan... Proszę tego nie dotykać.
Mamo, a dlaczego ten pan tak śmierdzi?
Ja pani pomogę.
Dziękuję ci bardzo.
W porządeczku.
Jasne, zawsze to samo. Brzydzą się. Jak bezdomny, to od razu złodziej.
Mama, gorąco, pić mi się chce.
Jeszcze dwa przystanki. Wytrzymasz. A bawiłaś się dzisiaj z Anią?
Nie, ona jest głupia.
Nie mów tak, proszę. To w takim razie, co robiliście w przedszkolu?
Piosenki się nauczyliśmy. Kolorowe kredki w pudełeczku.
Ślicz, ślicz, ślicznie, kochanie. Ale teraz będziemy cichutko, bo może ta pani nie lubi tej piosenki.
A ja znam inną! Ulepimy dziś bałwana.
Nie, kochanie, kochanie, proszę.
Bo wiesz, bo Anna jest siostrą Elzy i one mieszkają w zamku. I wtedy jest taki bal i wszyscy tam tańczą i wtedy pojawia się ten chłopak.
Trzeba jej nowe spodnie kupić. Te już za krótkie. Właściwie może ja też bym sobie jakąś nową bluzkę kupiła.
On jest taki przystojny. Ale potem Elza ucieka, bo okazuje się, że ma moc.
Ale po co?
I ona wtedy ucieka i oni próbują ją pobić, bo myślą, że jest zła i jest czarownicą, ale ona wcale nie jest.
Właściwie nie mam na to czasu, żeby tak chociaż Adam z tej Irlandii wrócił, ale...
I Anna je wtedy jedzie szukać.
Czemu ten chłopak się tak na mnie patrzy?
I wtedy pojawia się Olaf, wiesz, to ten bałwanek, ten, ten co, co trochę brakuje mu futra.
Mam coś na, na twarzy? Mogłam chociaż włosy rano ułożyć, ale...
I, I wiesz, mamo, i wtedy pojawia się ten potwór.
Ale po co?
I mama! Nie słuchasz!
Przystanek Powązkowska.
Mamo, to już?
Na następnym, kochanie. On wciąż na mnie patrzy. Może rzeczywiście mam coś na bluzce?
Dlaczego moja mama nigdy mnie nie odprowadzała do przedszkola? Ta pani wygląda tak ładnie, ale zmęczona jest. Może wczoraj byli z mężem w kinie, wieczorem, kiedy mała śpi. Grają teraz nieznajomych. Ciekawe, czy jej się podobało.
Moja mama nigdy nie chodziła z tatą do kina. Nie miała czasu. Na nic nie miała czasu.
Wygląda jak Majka. Kiedyś też jeździła z mamą do szkoły. Ale później nie miała czasu. A potem to już poleciało. Tendencja spadkowa.
Przystanek Powązki, czwarta brama.
O, to nasz przystanek.
Juhu!
A jaki przystanek? Jaki to przystanek?
E, Powązki! E, wysiadamy, kochanie, daj rączkę.
A, to ja też. Tutaj. Puść pan!
Przepraszam, chciałem... Nieważne. Bezdomny to i złodziej. I pewnie jeszcze morderca. Chciałem tylko pomóc.
Nic pani nie jest?
Dziękuję, młody człowieku. Ja muszę tutaj wysiąść.
To pani wysiądzie na następnym. Wejdzie pani inną bramą, spoko.
Ale ja muszę tutaj wysiąść, bo, bo, bo mój Kazio tutaj leży. To już będą dwa tygodnie. I, i ja mu znicz zapalić chciałam. Porozmawiać. Ludzie tak mało rozmawiają teraz.
Rzeczywiście. Mało. Ale nie mamy przecież o czym rozmawiać. Obserwuję was codziennie. Widzę, jacy jesteście. Co ja mam z wami wspólnego? Dlaczego tak wolno jedziemy? To przez ten deszcz jest strasznie ślisko.
Przystanek Centrum.
Przepraszam, czy mogłaby pani kupić mi bilet?
Po co mu bilet? Od kiedy bezdomni jeżdżą z biletem? Lepiej nie będę wyciągać portfela, zresztą nie mam czasu. Przykro mi, nie mam drobnych.
Nie masz drobnych, nie masz czasu, nie masz pojęcia. Ja też nie miałem dla Majki czasu. Ale miałem za to pracę. Powinna się cieszyć, że nie musieliśmy się o nic martwić. Tylko potem, potem zaczęły trząść mi się ręce.
Ta, same zaczęły.
Zacząłem... No, może rzeczywiście za dużo. Dla Majki za dużo. Wiesz, jakie to podłe uczucie? Jednego dnia masz własne mieszkanie, a następnego lądujesz na dworcu. Słyszałem o tym. Każdy słyszał. Ale nie mogłem uwierzyć. Teraz wierzę już we wszystko.
Pan zmyśla.
A skąd wiesz?
A pan? Pan też wsiada?
Nie. Jadę w zupełnie inną stronę.
W słuchowisku udział wzięli
Beata Szewczyk jako mama,
Joanna Sierocka jako dziewczynka,
Marcelina Szejko jako głos zapowiadający przystanki,
Anna Kobusińska jako babcia,
Filip Basa jako bezdomny,
Jako chłopak na wózku.
Agnieszka Pietrzak jako studentka,
Jan Olejniczak jako chłopak.